To już ostatni odcinek z Tajlandii, ale zanim zakończymy, dziś pokażę Wam, jak spędziliśmy te finalne tygodnie. Z Lanty przypłynęliśmy na Phuket, jedno z najbardziej popularnych miejsc w całej Tajlandii. To tutaj przyjeżdża większość turystów chcących korzystać z uroków pięknych plaż czy życia nocnego. Dla nas jest to prawie ostatni przystanek naszej blisko 3-miesięcznej podróży po Tajlandii. Już niedługo w Tajlandii mija nam 60 dni, co oznacza, że kończy nam się wiza turystyczna. I co w takim przypadku, jak kończy nam się wiza turystyczna? Ano można ją przedłużyć, bo wiza turystyczna jest na 60 dni, kosztowała ona chyba około 150-180 zł, już teraz nie pamiętam, ale teraz ponownie będzie trzeba zapłacić praktycznie tyle samo za przedłużenie jej na 30 dni, czyli maksymalnie możemy być 90 dni na tej wizie, potem już trzeba by robić wiza rana tak zwanego, czyli wyjechać z kraju i wrócić nawet w tym samym dniu chyba można to zrobić, albo po prostu jedną noc gdzieś zostać w innym kraju. Tak czy siak my będziemy przedłużać, żeby mieć te 90 dni na razie, więc idziemy do urzędu Immigration Office. Musimy przygotować dużo dokumentów. Po pierwsze skany naszych paszportów, po drugie skany tych paszportów też z tą stroną, gdzie jest ta pieczątka. Od hotelu musimy mieć też takie specjalne papiery, które dostajemy w recepcji z naszym pobytem. No i oprócz tego zdjęcia, no i oczywiście wizę. Mamy to wszystko. Trochę to trwało, od wczoraj praktycznie już to przygotowaliśmy. No a teraz idziemy wcześnie rano, bo tam trzeba być przed otwarciem, bo ustawiają się kolejki i czasami można stać nawet kilka godzin i zostać nieprzyjętym. Także mam nadzieję, że nam się to uda za pierwszym razem. Na szczęście mamy jeszcze kilka dni do przodu, więc jakby się nie udało, to jeszcze jutro możemy spróbować. Jakbyście szukali ogólnie, to to są te drzwi 101, one są ukryte. Ogólnie mieliśmy problem ze znalezieniem, ale one są po lewej stronie od tych dużych drzwi. No i jesteśmy już po, udało się przedłużyć wizę o kolejne 30 dni i ogólnie kosztuje to 1800 batów. Dostajecie taki druk, musicie go wypełnić, potem stać w kolejce, no tak jak w każdym urzędzie, nic przyjemnego ogólnie. Dosyć mimo wszystko sprawnie się udało to zrobić, dostaliśmy numerek, też przez to, że mieliśmy już wszystko wypełnione i przygotowane, ludzie przed nami nie mieli i musieli jeszcze kilka razy w tej kolejce stać. Ogólnie cały proces zajął nam z 2 godziny, ale my byliśmy jeszcze przed otwarciem, także myślę, że jakbyście przyszli później, to mogłoby być trochę gorzej. Po załatwieniu wizy stwierdziliśmy, że jest to czas, żeby pozwiedzać wyspę. Zaczynamy od pięknej świątyni Wat Chalong, gdzie trafiliśmy w sumie przypadkiem, ale okazało się, że jest to jedna z najładniejszych świątyń na Phuket. Jest to kompleks kilku wartych uwagi budynków, a do tego widać, że miejsce nadal się rozbudowuje. Potem przyszedł czas, żeby zobaczyć kolejną świątynię z ogromnym posągiem wielkiego Buddy, który jest zresztą wizytówką całego Phuket. Niestety po drodze mijamy też ciemną stronę tajskiej turystyki, jaką jest wykorzystywanie słoni. Tutaj te zwierzęta nadal są maltretowane, przywiązywane na łańcuchach, ujeżdżane i traktowane jak maszynki do zarabiania pieniędzy. Naprawdę dziwi mnie, że w kraju, w którym słonie są tak ważną częścią religii i kultury, takie miejsca jeszcze istnieją, ale widocznie niektórzy turyści nadal chcą korzystać z tego typu atrakcji. Zdecydowanie odradzam Wam, jeżeli nie chcecie przyczyniać się do cierpienia tych pięknych zwierząt. W Tajlandii znajdziecie też dużo miejsc, gdzie słonie są traktowane z szacunkiem i godnością, więc zanim wybierzecie się w miejsce, które oferuje Wam spędzenie czasu z tymi niesamowitymi zwierzętami, sprawdźcie w internecie, czy aby na pewno to miejsce jest odpowiednie. Następne dni spędziliśmy zwiedzając bardzo ładne miasto Phuket i okolice. Byliśmy też na najbardziej znanej imprezowej ulicy, czyli Bangla Road, ale raczej nie jest to miejsce, do którego chętnie będziemy wracać.
Przez ostatnie dni nic nie nagrywałem, a to dlatego, że przez ostatnie 3 dni praktycznie leżałem chory w łóżku. Nie wiem, w końcu mnie dopadło coś. Po 2 miesiącach w Tajlandii coś mnie dopadło, co ciekawe, nie po tajskim jedzeniu, a bardziej chyba po meksykańskim. No ale tak, ostatnie 3 dni po prostu przechorowałem. Jakiś ból brzucha miałem, ból głowy, gorączkę miałem też, ale wszystko już przeszło. Dzisiaj zmieniliśmy też hotel, zmieniliśmy miejsce, jesteśmy troszkę dalej na Phuket. Mieliśmy ciekawą sytuację, w ogóle wynajęliśmy skuter na nowo, no bo jak zmieniliśmy miejsce, to stwierdziliśmy, że zmienimy też skuter. No i był tylko jeden kask, a my potrzebujemy dwóch i pan powiedział, że może nam kupić nowy i kupił nam nowy kask i zaraz wam pokażę, jak to wygląda. A nie zgadniecie, gdzie teraz idziemy. Do Ikei, coś zjeść. Byłem po prostu ciekaw, czy w Ikei w Tajlandii mają inne żarcie niż w Polsce, ale ta Ikea była bardzo, bardzo mała.
No i dzisiaj w końcu sobota, w końcu jakaś wycieczka na Phuket. Z Phuket płyniemy na wyspy Jamesa Bonda. To jest chyba jedna z ostatnich takich właśnie wycieczek, które bardzo chciałem odbyć właśnie będąc w Tajlandii. Także akurat z Phuket się opłaca, więc dzisiaj lecimy, ale nie tylko na wyspy Jamesa Bonda, bo też będziemy kajakować przez inne wyspy. Chyba tych wysp będzie kilka, jakąś taką wycieczkę sobie wykupiliśmy, także szykuje się ciekawy dzień. Natomiast trzeba było wcześniej rano wstać, a ja nie lubię wcześniej rano wstawać w Tajlandii.
Zazwyczaj większość wycieczek, które wykupicie, wygląda organizacyjnie podobnie. Bus odbiera Was z hotelu, jedziecie na miejsce zbiórki, gdzie macie jakiś bufet, potem wsiadacie na łódź i płyniecie do miejsca docelowego. W naszym przypadku mieliśmy jeszcze najpierw popłynąć na kajaki na wyspę Hong, jednak ze względu na dużą ilość turystów przewodnik zmienił kolejność i popłynęliśmy od razu na wyspę Bonda. Mała, piękna wysepka, na której w 1974 roku nagrywana była jedna z części Jamesa Bonda.
No, teraz jesteśmy na takiej jednej wyspie, która jest położona na wodzie, a właściwie jest to wioska położona na wodzie, bo są takie domy na falach i tutaj właśnie mamy lunch. Żyje tutaj 2000 ludzi w takich właśnie domkach na wodzie. Większość to jest społeczność muzułmańska, głównie społeczność muzułmańska, jest nawet taki meczet na wodzie, także jak mi się uda gdzieś to uchwycić, to zobaczycie.
Następnie wróciliśmy na wyspę Hong, gdzie mieliśmy okazję przepłynąć kajakami pod skałami aż do przepięknej laguny. I powiem Wam, że to była najlepsza część tej wycieczki i ciekawsza nawet niż sama wyspa Bonda. A na sam koniec popłynęliśmy jeszcze na tak zwaną Happy Island, gdzie mieliśmy dużo czasu wolnego i w ten sposób właściwie kończyła się już nasza wycieczka.
Ogólnie zostały nam ostatnie dni na Phuket i stwierdziliśmy, że jeszcze jedną rzecz trzeba zrobić, zanim oddamy skuter, bo jutro oddajemy skuter, nasz ostatni dzień skutera. Jesteśmy ponad 2,5 miesiąca w Tajlandii i jeszcze ani razu nie jedliśmy duriana. I przy okazji mango sticky rice też nie jedliśmy, ale to sobie zjemy zaraz. Ale duriana nie jedliśmy, to w ogóle nie można wyjechać z Tajlandii bez zjedzenia duriana. To jest najbardziej śmierdzący owoc, także jedziemy zobaczyć, jak on smakuje. Udało nam się dorwać duriana, wcale nie było to proste. Ogólnie wygląda w ten sposób. Tutaj ma taką część kującą i to jest naprawdę ostre, nie? To naprawdę jest kujące. Co mnie zaskoczyło, to jest cena. W ogóle ja nie wiedziałem, że durian jest taki drogi, bo za taki kawałek zapłaciliśmy 400 coś batów, więc ponad 40 zł za taki kawałek owocu, więc to jest zdecydowanie najdroższy owoc, jaki kupowałem. No i zobaczymy, czy tak śmierdzi. Już czuję, że tak. Jak zdejmiemy, myślę, folię. Ojej. Ja w ogóle się nie spodziewałem takiego zapachu. Śmierdzi, ale nie jest to aż tak bardzo Bardzo złe. <laughs> Jakby to nie brzmiało. Chociaż durian w ogóle jest owocem, który jest zakazany w wielu miejscach. Na przykład do galerii handlowej nie wejdziecie z durianem, do wielu hoteli w ogóle nie można wnosić duriana. Nie dziwię się w sumie <laughs> dlaczego, bo naprawdę ma to bardzo specyficzny zapach. Boję się, że mi to nie będzie smakować, no ale dobra, spróbujmy. Ja nawet nie wiem, jak się do tego zabrać, ale podobno jest to kremowe, także mamy łyżkę plastikową. Zobaczymy, czy w ten sposób się to je. A to jest dziwne, taka skóra. Okej, dobra, boję się. No ma to bardzo kremowy smak, ale nie smakuje mi, zwłaszcza przez ten zapach. Ten zapach jakby jest też w smaku, jakby to powiedzieć i ja strasznie nie lubię takiego zapachu. Tylko wącham, to nie jest tak źle, ale jak to zjadłem, masakra, raczej nie mój smak. Dobrze, że wzięliśmy najmniejszą część, jaką mieli, a i tak to kosztuje 40 zł. Ej, ale powiem wam, że jest jedna rzecz. Jak się przejdzie przez tą wierzchnią warstwę i zje się tylko to, co z dołu, to jest to dużo lepsze. To już mnie tak nie odrzuca w ogóle. Nawet da się to zjeść. To jest taki kremowy taki ananas, coś takiego. Nadal nie będę fanem tego. To jest bardzo drogi owoc w ogóle. On w Polsce chyba kosztuje 250 zł za kilogram ogólnie. O ile można go dostać w ogóle w Polsce. No bardzo dziwne, ale faktycznie jak już się przejdzie przez tą pierwszą warstwę, tak jak mówiłem, no to jest jadalny. A to, co właśnie widzicie, to jest tajski cmentarz niedaleko świątyni. No dobrze, a więc właściwie czy warto przyjechać na Phuket? My spędziliśmy na Phuket 16 dni i wydaje mi się, że nie warto przyjeżdżać na tak długo, ale też inaczej się na to patrzy, kiedy tak jak my mieliśmy bardzo dużo czasu na podróż, bo byliśmy w podróży praktycznie 2,5 miesiąca, prawie 3 miesiące. Jeżeli miałbym mniej czasu, przyjechałbym tu na przykład, nie wiem, na tydzień czy dwa, to zdecydowanie Phuket nie byłoby na liście moich priorytetów gdzieś wysoko. Wtedy wolałbym pojechać na jakieś mniejsze wysepki, trochę mniej zatłoczone, a na samym Phuket nie ma aż tyle tak naprawdę do zwiedzania. Jesteście wszystko w stanie objechać w 2-3 dni, więc tak naprawdę tyle bym poświęcił na Phuket. No chyba że waszym celem jest po prostu leżenie na plaży. Wtedy na Phuket faktycznie jest kilka ładnych plaż, które są mniej zatłoczone. My byliśmy na takich no praktycznie codziennie. Jest piękna woda, ludzi jest naprawdę mało. Z drugiej strony nieopodal są plaże, które są totalnie zawalone ludźmi i się zastanawiam, czemu ci wszyscy ludzie są tam, a nie tu. Ale może to wynika z tego, że po prostu ludzie przyjeżdżają, siedzą w jednym resorcie i jakby nie poruszają się zbytnio po wyspie. Także tak, jeszcze raz według mnie na Phuket 2-3 dni, no chyba że macie naprawdę dużo czasu, tak jak my, wtedy można posiedzieć tydzień, ale wydaje mi się, że nawet te 16 dni, które my mieliśmy w całej tej naszej podróży, mogliśmy troszkę inaczej zagospodarować. Mimo to, jak już byliśmy tak długo na tym Phuket, no to zwiedziliśmy naprawdę wiele fajnych miejsc, których pewnie byśmy nie zwiedzili, ale nie były one aż tego warte, żeby tam zostawać na 16 dni. Zdecydowanie lepiej na inne wysepki polecieć, ale z drugiej strony wzięliśmy też na przykład wycieczkę na James Bond Island, więc jakoś ten czas, że tak powiem, zleciał szybko. No i jeszcze jedna rzecz, o której trzeba powiedzieć, bo może dla niektórych jest to istotne. Po prostu na Phuket jest najbardziej rosyjsko ze wszystkich chyba wysp Tajlandii, w jakiej byłem. Tam nawet znaki są po rosyjsku, wszystkie menu w restauracjach są przetłumaczone na menu rosyjskie, także tak, Już prędzej spotkacie Rosjana niż tak naprawdę Taja na Phuket. A tymczasem teraz jesteśmy już w Bangkoku i tutaj spędzamy jeszcze kilka dni, ostatnich kilka dni przed końcem naszej podróży. Jako że mamy ostatni dzień w Bangkoku, to postanowiliśmy zobaczyć jeszcze jedną atrakcję, której nam się nie udało zobaczyć za pierwszym razem. Jak widzicie, za mną smoki, a przede mną też smoki. Jest to świątynia dosyć specyficzna. Wieża owinięta smokiem. No to jest coś, co po prostu bardzo chciałem zobaczyć, odkąd tylko zobaczyłem to w internecie. Nie było łatwo się tutaj dostać. Musieliśmy najpierw przejechać pół miasta metrem i pociągiem, a potem wziąć sobie Bolta, którym jechaliśmy ponad 40 minut w tych korkach, bo jest chyba 40 km około od centrum Bangkoku. Także jest to dosyć sporo. Najpierw idziemy zobaczyć to, co jest tutaj przede mną, a potem będziemy się wspinać prawdopodobnie tam. Teraz idziemy takim korytarzem. Dokładnie jesteśmy właśnie w tym smoku, który opatula całą tą wieżę. Oczywiście bez butów. Dobrze, że są te wiatraki co jakiś czas, bo można by się tutaj udusić chyba.
Po wejściu na szczyt wieży macie ładny widok na miasto. Wstęp tutaj jest niby darmowy, niby, bo tak naprawdę trzeba dać jakiś datek. Sama wieża ma podobnoć 80 metrów, czyli tyle, ile lat żył Budda. Jako że trzeba przejechać troszkę, żeby się tutaj dostać, to stwierdziliśmy, że musimy jeszcze zaliczyć coś na drodze powrotnej. No i odwiedziliśmy wielkiego złotego Buddę razem z muzeum. I to właściwie chyba ostatnia rzecz, którą chcieliśmy zobaczyć w Bangkoku, której nie udało nam się zobaczyć za pierwszym razem.
No i tak wychodzi, że zatoczyliśmy koło. Jesteśmy tutaj, gdzie nagrywałem swojego pierwszego vloga i to już jest ostatni vlog z Tajlandii. Bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście. Jeszcze mam takie przemyślenia na temat długich podróży, bo to jest moja pierwsza taka długa podróż i mam przemyślenie, że to jest bardzo fajne, bo na wszystko macie czas, nie musicie się śpieszyć. Jak czegoś nie zrobicie dzisiaj, to możecie zrobić to jutro. Natomiast gdybym drugi raz miał w taką podróż lecieć, to zdecydowanie mniej bym się stresował i też nie robiłbym wszystkiego zaplanowanego. Nie robiłbym tak, że na przykład planuję sobie 2 tygodnie na Phuket, czy 2 tygodnie w Chiang Mai, czy nie wiem, tydzień tu, tylko po prostu zamawiam na przykład 3 dni, 4 dni. Jeżeli mi się podoba, to zostaje, jeżeli mi się nie podoba, to lecimy dalej. Dzięki temu jesteście bardziej mobilni, no ale jako że pierwszy raz byłem w Tajlandii, to w sumie nie wiedziałem, jak się do tego zabrać, ale okazało się, że wyszło naprawdę całkiem dobrze, jestem mega zadowolony z tej podróży. No i cóż, widzimy się w następnych filmach. Nara. A jeżeli jesteście ciekawi, ile taka podróż kosztuje, to wejdźcie na Instagrama, zaobserwujcie mnie i napiszcie mi na priv i ja Wam chętnie podeślę jakieś kosztory.